Hej, a hej, hello ludzie.
Nic tu nie ma.
Tutaj Celeb pięćdziesiąt pięć i gramy w Gothic dwa. Ostatnio zaczęliśmy walkę z tymi bandytami. I o ile tu się nie mylę, mamy tu dwie miksturki. Są dwie miksturki. Zaczepisty widok, czyż nie, ludzie? Hm. Tu radzę uważać, żeby nie spaść. Ja of course spadłem raz. Zgadnijcie, co wtedy powiedziałem. Można się domyśleć, jak się mnie często ogląda. No a cóż, nie będę zapierdalał po nocy. Ja będę, kurczę, rano, albo po południu, a nie kurczę po nocy.
Nic tu nie ma.
Zasuwał i tu robił różne rzeczy. Cóż, to jest zabawna rzecz w Gothicu. Skąd oni się tu wzięli? Otóż Gothic teleportuje ludzi.
Odłóż broń!
Okej, na hardcore idziemy, dwóch.
Ogłuchłeś? Odłóż tę broń!
Nawet jeśli są martwi,
Sam tego chciałeś.
to gra nadal ich e, przestawia. No i widzicie, co się wtedy dzieje. O, na dwa hity. Ohoho. Co? Jak mnie lagą dosięgu? Na dwa metry. Nie. Trudno. Zasuwamy. Trzeba wybić tych wszystkich dziadów. Hej, you!
Czekaj tylko, bydlaku.
Okej. A! Nie trafili mnie? Stałem w miejscu przynajmniej dwie sekundy, a oni mnie nie trafili. O matko, to wrzód! On się odradza, ludzie! To, co mówili, to prawda, on się odradza. Pierw był leniem, potem bandytą. O matka, ja myślałem, że to tylko plotki, że on się odradza. Allah. O wrzodzie, gdzie później będziesz? No ale spójrzcie. Mm, chwila, o. Czy to nie jest twarz wrzoda? To jest twarz wrzoda. To musi być wrzód. Hmm.
A nie, chwila, musimy zagadać do strażnika. Co sądzisz o tej sytuacji, panie strażniku?
Hej! Pamiętaj, zachowuj się spokojnie, a wyjdziesz stąd żywy.
Eee, stary? Spojrzałeś tam może? No cóż.
Doigrałeś się.
Ha, w dupę. Koleś nawet nie zareagował. Ten, którego trafiłem, nie zareagował. Strażnik, nie licząc Dextera, jest najsilniejszy w obozie. Ma lepszą broń i trochę więcej życia. No ale sam to mi może naskoczyć. Stary, ja cię strzałą trafiłem po tyłku przed chwilą. Stary! Wow. Pamiętajcie ludzie, ule- uzależnienie od krojenia drewna równa się śmierć. <laughs> Co to miało być?
Nie znam się na otwieraniu zamków.
Ja go chlastam, a ten dalej się bawi.
Niczego tu nie znajdę.
Oczywiście można jeszcze inną taktykę obrać przy zabijaniu ich. Wejść na dach, strzały, no i bić. Łuk, a nie strzały, sorry. Tu mamy skórzany miesek, dwadzieścia pięć sztuk złota. Zacynam seplenic. Nie wiem dlaczego. Okej, ale to nie wszyscy bandyci. Zostało jeszcze z czterech. Aj, zapomniałem wspomnieć.
Ja bym tego nie zrobił.
Tam dalej, idąc ścieżką, dochodzi się do tunelu, e, gdzie są dwa szkielety. Nie polecam i tam iść, bo szkielety są niesamowicie mocne.
Kto opowiada takie rzeczy?
Hey you! Hey you!
Doigrałeś się. Wreszcie coś się dzieje. Dobrze, tak trzymaj.
Wow, tu nie będę walczyć, bo spadnę. Wow! No spadnę zaraz. Raz taki miałem brecht, bo taki koleś mi spadł. Wow! Spokojnie, ludzie. Fiu, fiu. Okej. Stary. Weź sobie kup mózg w Biedronce, okej? Jak już tam będziesz.
A niech to.
<laughs> O, niech to.
Mocniej.
Au! Fuck you.
Nie pozwól na to.
Nie pozwól na to.
Dasz sobie radę.
Ta. No cóż.
Stary.
Czekaj tylko.
Siedzenie równa się śmierć. Ojej, oj, uzależnienie od drewna równa się śmierć. Siedzenie równa się śmierć. Spanie równa się śmierć. Uuu, biedak. Nie miał nawet szans na obronę. Hmm, to jest jedyna skrzynia, jaką mogę tu otworzyć. Coś dziwne, bo raczej wątpię, żeby klucz od Dextera pasował do tej skrzyni. Tu nic prawie nie ma. Trochę złota tam było, e. Ale okej, idziemy dalej. Druga wieża. Władca pierścieni, dwie wieże. Tu uważać. The fuck was that? Oj, strasznie mi się buguje gra. What? Okej. To miejsce jest ważne w nocy kruka. W podstawówce już nie, ale w nocy kruka to jest ognisty łuk. I to jest jedyne miejsce, gdzie można właśnie zdobyć ognisty łuk. I amunicję do niego. Chyba dziesięć czy dwanaście strzał. Szybko się skończą i już nie będzie można używać tego łuku, więc... Może się przydać, e, jeśli się chodzi w nocy. To wtedy po prostu założyć i sobie z nim łazić. No ale to wszyscy bandyci. Kra, kra. Leap of faith! We pissed! No cóż, nie wyszło. <laughs> No jak mogłem opuścić tą wieżę bez zaliczania czegoś takiego? Co jak, głupi jaki? Masochista. Okej, ludzie, a więc... Hmm. Kła, kła. Coś ciekawe, za każdym razem jak się dochodzi do tego pomostu, to jest właśnie to kła, kła. O, o, słyszeliście to? Wow, prawie spadłem. Nie. Teraz musimy wstąpić jeszcze na chwilę do... na farmę Onara. I już lecimy do Koris. Ach, drugi rozdział nadchodzi. A jaki jest wasz ulubiony rozdział? Ja osobiście ulubionego za bardzo nie mam. Piątego tylko za bardzo nie lubię. Bo piąty to można nazwać takim: o, ja chcę szósty, o, ja chcę szósty, nie chcę piątego, piąty, szósty, szósty. No, no, piąty jest nudny.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
No i wiecie.
Eee... Dobra, zostaję póki co.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Bennett. Chodź tu dalej, żeby ci nie gadali.
Nie wiem już, co
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Hej!
To jest dobre.
Proszę, pięć bryłek.
Pokaż mi.
Trzymam się od tego z daleka.
Naprawdę? No teraz mnie rozbroiłeś.
<laughs>
Zatrzymaj sobie dwie z nich. Przydadzą ci się, jeśli będziesz chciał wykuć sobie broń.
W końcu to była jego decyzja.
Ta.
Naucz mnie, jak wykuć broń z magicznej rudy.
Ode mnie tego nie dostał. Wspaniale. Przyniosłeś mi rudę i wiesz, jak wykuć przyzwoity miecz.
W końcu to była jego decyzja.
No wiem.
A więc jedziemy.
Czemu nikt mnie nie... Najważniejsze jest jedno. Nieważne, czy całą broń wykułeś z magicznego kruszcu, czy tylko pokryłeś stalowe ostrze warstwą zaklętej rudy. Liczy się tylko powierzchnia.
Aha.
A ponieważ to cholerstwo jest takie drogie, złap za stalowy pręt i kilka bryłek rudy. Oczywiście nie wystarczy pokryć gotowy miecz warstwą magicznej rudy. Całą broń musisz wykuć od podstaw. Poza tym wszystko zależy od rodzaju broni, jaką chcesz wykonać.
Uff, no. Szkoła. Zawsze nieodłączny dodatek ucznia.
Co masz do sprzedania?
Czego potrzebujesz?
To jest ciekawe. Można od niego odkupić teraz te bryłki. Co zrobię? Bo bryłki się przydadzą.
Nie można na tym polegać.
Tu kupię jeszcze parę strzał.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Sprzedamy to. Matko, ile lag.
W końcu to była jego decyzja.
Okej. Rapier na razie zostawię. Na pamiątkę.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Bryłki rudy się bardzo przydadzą.